Jak pani ocenia funkcjonowanie zusu?
Wie pani co, no w zasadzie nie mam zastrzeżeń jakichś większych. No, złożyłam wniosek o emeryturę, emerytura została przyznana, co miesiąc przychodzi, no nie mam, nie mam nic, nie mam zastrzeżeń.
No, zmieniłabym chyba w ogóle formę ozusowania naszej pracy, wysokość. No i przede wszystkim zmieniłabym, zmniejszyłabym ilość urzędników, no przede wszystkim, żeby to za dużo idzie na administrację, na biurokrację z naszych pieniędzy.
Na przykład jeżeli chodzi o przekład pewnych dokumentów na, e, z języka obcego na polski, to ZUS to wykonuje i to jest bardzo dobre.
Przede wszystkim ZUS nie powinien być obowiązkowy. Człowiek, człowiek jest na tyle mądry w większości, że może sobie sam postanowić, no to, czy chce się ubezpieczać w inny sposób, czy chce się ubezpieczać w zusie. W tej chwili jesteśmy, kurczę, w takiej paranoi, że jesteśmy z obowiązku w zusie, oprócz tego ubezpieczamy się gdzie indziej. No to jest moim zdaniem niedopuszczalne, a większość ludzi na to nie stać, no i będą na tym zdecydowanie stratni. Dlatego w zusie bym zmienił to, że minimum nie powinien być obowiązkowy, a najlepiej go całkowicie przeorganizować, zmienić, niech to będzie, niech to będzie instytucja przyjazna ludziom.
Ja jako wolny zawód artysta ZUS lubię, ale niestety ZUS za dużo bierze. Tysiąc złotych co miesiąc za to, żebym występował. Dlatego wolę występować, jak to się mówi, bez opłat.
Może zbyt duże składki płacimy, prawda, na te emerytalno-rentowe. Dużo ludzi umiera przed czasem, zanim, prawda, dojdzie do tej swojej emerytury. Także no, myślę, że to jeden błąd.
Na razie opłacam składki, a zobaczymy, co będzie dalej.